30 lat temu zaczęła się nasza historia. Wtedy wszystko wyglądało inaczej. Przez ten czas przebyliśmy długą drogę. Branża transportowa zmieniła się nie do poznania. A my wraz z nią. Dzisiaj Martex jest prężnie działającym i dobrze zarządzanym przedsiębiorstwem specjalizującym się w dystrybucji części zamiennych do samochodów ciężarowych na rynku europejskim. Infrastruktura magazynowa Martex liczy ponad 50 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni. Magazyn centralny może pomieścić ponad 22 tysiące palet. Odpowiadając na dynamicznie zmieniające się potrzeby rynku, stale rozwijamy ofertę, blisko 80 tysięcy referencji w ciągłej dostępności magazynowej. Wprowadzamy nowe linie produktowe od czołowych dostawców, spełniających oczekiwania najbardziej wymagających klientów. Działając zgodnie z najnowszymi trendami logistycznymi, wykorzystujemy skanery kodów kreskowych, regały wysokiego składowania, nowoczesne linie przenośnikowe oraz 60 wózków widłowych. Dążymy do automatyzacji większości procesów. Dzięki temu codziennie realizujemy ponad 12 tysięcy wydań tylko z magazynu centralnego, a termin dostawy na terenie całego kraju nie przekracza 24 godzin. Nasze doświadczenie to nie wszystko. Łączy nas pasja. Pasja blisko 700 osób zatrudnionych w naszych strukturach, które każdego dnia zapewniają najwyższą jakość obsługi i sprawne realizowanie zamówień. Wdrażanie nowych procesów i systemów zarządzania magazynami przekłada się na nieustanne podwyższanie standardów obsługi naszych klientów i partnerów. Współpracujemy z ponad 500 renomowanymi producentami i dostawcami z całego świata. Od 2015 roku Martex jako jedyne polskie przedsiębiorstwo z branży jest członkiem międzynarodowej grupy zakupowej Temot International. Dzięki temu pozyskaliśmy dostęp do nowych producentów i klientów na całym świecie. W 2022 roku zostaliśmy laureatem polskiej edycji plebiscytu The Best Managed Companies. Martex dzisiaj to blisko 40 oddziałów w kraju, bogata, ciągle rozwijana oferta, dynamicznie rozwijający się eksport, wysokiej klasy specjaliści, nowoczesne narzędzia informatyczne i automatyzacja wspierająca sprzedaż, logistykę i zarządzanie. Dzięki Wam z sentymentem i dumą spoglądamy na ostatnie 30 lat. Z optymizmem patrzymy w przyszłość. Dziękujemy, że jesteście.
Martex. Z pasją ku przyszłości.